Tak jak każdy człowiek ewoluuje, zmienia się. Nie wiem, czy wiecie, ale nawet komórki w naszym ciele się całkowicie wymieniają w trakcie kilku lat, niektóre szybciej, niektóre wolniej. Tak samo Szkoła w Chmurze jako organizm, jako byt też ewoluuje. I właśnie chciałabym was dzisiaj zaprosić do środka przyglądania się tej ewolucji. Żeby to zrobić, to właśnie jednocześnie możemy wejść do środka, jednocześnie możemy popatrzeć z lotu ptaka i na taki szerszy obrazek. I Szkoła w Chmurze, tak jak wiecie zapewne, nie powstała po to, żeby powstała szkoła. Szkoła w Chmurze powstała po to, żeby uwolnić potencjał, który się kryje w nas, w ludziach, w młodych ludziach, ale też w nas, w dorosłych ludziach. My też jesteśmy ważni. Do tego, żebyśmy zamiast boksować się z jakimiś wyzwaniami niepotrzebnymi nam za bardzo, w stylu wstawanie na 8 do szkoły, dużo lekcji, siedzenie przez większość dnia i tak dalej, żeby uwolnić, jakby nie musieć pożytkować naszej energii na robienie tego, na przykład na to, żeby kontrolować moje ciało, żeby ono dało radę tyle wysiedzieć, bo to jest duży wydatek energetyczny, żeby potrafić to zrobić, tylko żeby tą energię móc wykorzystać na coś innego, na to, żeby tworzyć piękne rzeczy w świecie i dla siebie, i dla innych. I tak sobie obserwujemy tą szkołę i naszą społeczność przez te lata. Właśnie wspominamy różne momenty jej historii, na przykład taki jak ten, o którym wspominał Mariusz, i się zastanawiamy, no dobra, i jak jest teraz? To znaczy, czy to założenie, ta intencja, ta misja, którą mieliśmy, czyli uwolnienie potencjału po to, żeby móc tworzyć piękne rzeczy dla siebie i dla innych, czy to rzeczywiście się dzieje? Czy taka szkoła, jak jest teraz, to ona daje te owoce w postaci właśnie tworzenia tych pięknych rzeczy? No i mamy na ten temat różne przemyślenia i różne też pomysły, co robić dalej. Bo jest taka rewolucyjna <laughs> myśl, jak się o tym człowiek, jak człowiek tego nie bierze pod uwagę albo się zaczyna przyzwyczajać do zastanej rzeczywistości, to ona właśnie może być rewolucyjna. Taka rewolucyjna myśl, a może szkoła w chmurze nie będzie trwać wiecznie? A może na przykład jest coś innego potrzebne po to, żeby ta misja, która na początku nam przyświecała, była realizowana teraz.
Czyli my jesteśmy organizacją ewolucyjną. Nam nie chodzi o to, żeby coś stworzyć i żeby to już było i to zacementować i żeby takim było, tylko żeby patrzeć, za każdym razem patrzeć, czy to już jest to, czy potrzebujemy coś zmienić, czy potrzebujemy coś wyewoluować, czy potrzebujemy coś robić inaczej, żeby jeszcze pełniej realizować tę naszą misję. I gdzieś mamy taki moment podsumowań, co nam działa dobrze, a co działa źle. I ja dlatego zacząłem od cytowania tych anegdot, żeby wam pokazać, że trochę nas to samych zaskoczyło, że żeśmy tak urośli do takiej skali uczniów, członków zespołu, tych egzaminów, do takiej skali matur. I my się tak zastanawiamy, co jest dalej. Czy rzeczywiście taka jedna wielka szkoła to jest przyszłość edukacji, czy też może można jakoś inaczej?
Bo to, co obserwujemy teraz, to, co ja obserwuję teraz, to jest to, że dosyć duży nacisk został położony na to, żeby właśnie wziąć siebie jako nastolatek albo wziąć moje dziecko i przyjść tutaj. I to już sama ta decyzja to jest bardzo duża rzecz i bardzo duża odwaga, a potem zorganizować sobie nasze życie rodzinne albo moje jako nastolatka tutaj w szkole, żeby właśnie, okej, no nie mam planu lekcji, to co ja mam w ogóle robić, żeby odnaleźć swoje pasje, żeby odnaleźć sposób nauki. I to jest ogromna rzecz, bardzo duża rzecz. I to jest coś, co nam się udało jako społeczności. Udało nam się jakby w dużym procencie zrobić. To znaczy, żeby odkrywać i eksperymentować z tym, jak moje indywidualne życie albo jak indywidualne życie naszej rodziny może wyglądać, może działać. I to jest naprawdę bardzo duże dziedzictwo eksperymentów, które my zrobiliśmy i które wnosimy do szerszego społeczeństwa Polski albo nawet świata.
My jako cała społeczność, my, czyli w dużej mierze wy tak naprawdę.
Tak. Tak, no tak, a z drugiej strony po stronie zespołu też mamy różne ważne osiągnięcia, na przykład tutaj głównie dzięki Marcie i innym ludziom przejście przez szereg różnych, bardzo uciążliwych kontroli, czasem bardziej, czasem mniej, z sukcesem. Różne zmagania takie typowo polityczne i tam stanie scentrowanym i mocno w obliczu różnych nacisków.
Co jeszcze? No właśnie tak jak Mariusz mówił, przejście od tego momentu, kiedy mamy 1000 decyzji do wydania i jesteśmy w totalnej rozsypce i nie wiemy, jak to zrobić, do momentu, kiedy jesteśmy w stanie wydać kilkaset decyzji dziennie, a nie przez 2 miesiące wakacji. Wiemy też, jak w ogóle obsługiwać taką dużą grupę wolnych ludzi, czyli właśnie 30 tysięcy uczniów, jeszcze dużo więcej rodziców, jak zorganizować matury na taką ogromną skalę, jak je zorganizować wtedy, kiedy brakuje literek w alfabecie po to, żeby zakodować arkusze maturzystów. Że odpowiedzieliśmy sobie naprawdę na bardzo dużo zupełnie nowych, świeżych wyzwań. Czasami ze względu na naszą skalę, czasami ze względu na inny tryb działania, czasami ze względu na to, że komuś się nie podobało to, co robimy. To też jest bardzo duża rzecz. I właśnie mając to jedno i mając to drugie,
Co jest dalej? Co jest dalej, kochani? Co my możemy zrobić z tym najlepszego i najmądrzejszego i najpełniejszego? Nie dla szkoły w chmurze jako takiej, tylko dla całego ruchu edukacyjnego, czy też dla całej edukacji. Co my możemy najpełniejszego zrobić? Co jest następną rzeczą, czym my się możemy dzielić, żeby jak najwięcej młodych ludzi mogło doświadczać zupełnie innej edukacji.
wiecie, to jest trochę tak, jak na przykład ma się taki pomysł, chcę, żeby moja rodzina się spotkała ze sobą i miała dobry czas bliskości i połączenia, więc zorganizuję święta. I potem zaczynasz organizować święta i zaczynasz piec to ciasto, brakuje ci jakiegoś składnika, zaczynasz tutaj delegować sprzątanie i tak dalej, i tak dalej. I trochę jesteś w tym trybie, żeby powstały święta i czasami w takim działaniu i organizacji może powstać coś takiego, że tak delikatnie zbaczasz z tego kursu, który na początku był jasno wyznaczony, czyli żeby moja rodzina była blisko i spędziła dobry czas razem. Więc my właśnie jesteśmy w tym momencie, kiedy te święta już się wydarzyły albo wydarzają i się zastanawiamy, okej, czy ta forma tych świąt i organizacji tych świąt w ten sposób to jest najpełniejszy i najbardziej wprost sposób na to, żeby zrealizować tą misję, czyli właśnie robienie pięknych rzeczy dla siebie i dla innych.
Także jesteśmy w takim miejscu, jak mają wyglądać następne święta i jeszcze następne święta i jak my chcemy, żeby nasza rodzina się powiększała i jak chcemy dalej działać. I słuchajcie, mamy taki pomysł na granicy z planem wręcz już. Chcemy pomagać innym szkołom rozwijać się, no i powstawać i rozwijać się, po to, żeby szkoła w chmurze nie była jedną albo nie była taką główną szkołą, która to robi, tylko żeby tych szkół było jak najwięcej, żeby one były jak najbardziej lokalne, żeby jak najwięcej mądrych, świadomych, zasobnych ludzi to robiło, żeby one były różne w różnych miejscach.
Taki najbardziej długofalowy plan, jaki można sobie wyobrazić, jest taki, że właśnie szkoła w chmurze ewoluuje i całkowicie zamienia się na małe szkoły,
Na taką wielką sieć połączonych ze sobą współdziałających niewielkich ośrodków edukacyjnych.
a jednocześnie autonomicznych ośrodków.
Czyli nie chodzi nam o to, żeby teraz stworzyć żabki, żeby na każdym rogu powstały takie małe szkółki w chmurze, które są wysoce zestandaryzowane, co
Ale legitymacja z automatu to mógłby być szpan. <laughs>
być może będą jakieś elementy dobrej żabki, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby lokalnie inicjatywy edukacyjne różnych mądrych ludzi, którzy już tam są teraz w Polsce, być może są tutaj wśród nas teraz, żeby wasze inicjatywy, żeby inicjatywy lokalnych myślicieli, przedsiębiorców edukacyjnych, żeby one mogły się dziać, żeby każda z tych szkół mogła rzeczywiście odpowiadać na to, co jest potrzebne w danym miejscu, żeby mogła być robiona w różny sposób i jednocześnie, żebyśmy się uczyli od siebie nawzajem, tak jak taka duża sieć takich połączonych ze sobą, a jednocześnie oddzielnych organizmów.
Czyli korzystając z tego, co już mamy, to znaczy dużo odkrywania tego, jak funkcjonować w szkole w chmurze, jak uczeń, rodzina może się odnaleźć. Korzystając z tego, że dużo już odkryliśmy na temat tego, jak takie szkoły w ogóle mogą działać, chcemy właśnie użyć tych dwóch zasobów po to, żeby pomóc powstać tym małym lokalnym ośrodkom.
I trochę spoilerując, ale już trochę się dzieje, dlatego że już jesteśmy w kontakcie właśnie z niektórymi takimi osobami, które albo już zaczynają otwierać te szkoły, albo chyba nawet niektóre już zaczynają funkcjonować, inne są w trakcie przygotowania i to już się będzie działo. Także w najbliższym czasie to, czego się możemy spodziewać w ramach Szkoły w Chmurze, to właśnie jak to będzie wyglądało z zewnątrz, tak jak ktoś by nie wiedział, co tu się dzieje, to to będzie wyglądało tak, że Szkoła w Chmurze się zmniejsza. Dlatego się zmniejsza, dlatego że my chcemy właśnie, bo w sensie liczb to będzie tak, że tamte szkoły są zupełnie niezależne. Nie można wliczać uczniów, którzy są w tych szkołach, o których mówimy, tych lokalnych w różnych miejscach, że to są uczniowie Szkoły w Chmurze jako takiej. To będą uczniowie niezależnych szkół. Chcielibyśmy, mamy takie marzenie, żebyśmy nadal tworzyli mocną społeczność. I to jest coś, co my chcemy robić cały czas z dużą wytrwałością. Zapraszać do tego, żebyśmy stanowili ruch, społeczność młodych ludzi i ich rodzin, którzy wybierają taką inną formę edukacji, którzy są innowatorami, pionierami, którzy eksperymentują podejmują swoje własne decyzje. I tą społeczność bardzo chcemy tworzyć, nawet jeszcze bardziej ją chcemy tworzyć, właśnie dlatego, że wiele z tych rzeczy, które my do dzisiaj robiliśmy tak bardzo centralnie, z jednego miejsca, będzie dużo bardziej rozproszona na te wszystkie nowe szkoły, które będą powstawały.
Więc wyobraźcie sobie jakieś miasto, na przykład Mielec, z którego ja pochodzę, 60 tysięcy mieszkańców i w tym Mielcu jest taki dom jednorodzinny z małym ogrodem i tam w poniedziałki przychodzą na 12 dzieci, żeby z klas 4, 8, żeby robić wspólnie ceramikę. W środę przychodzą nastolatkowie, którzy przygotowują kolację, na którą potem przychodzą mamy samotne z małymi dziećmi, żeby mogły pobyć razem i mogły być wzmocnione dzięki takiemu prezentowi. W środę spotykają się rodzice z dziećmi z klas 1-3 i wspólnie idą na grę terenową po mieście. I to miejsce chcielibyśmy bardzo, żeby właśnie żyło te miejsca, żeby mogły żyć tak stacjonarnie, lokalnie, też mieć taki lokalny koloryt. Super by było, gdyby na Podhalu ludzie się uczyli, jak robić oscypki, a w Gdańsku i na Pomorzu uczyli się żeglować. Byłoby wspaniale. I to nie jest jeszcze koniec. Jeszcze potem jest ten kolejny i kolejny etap tego, że takie małe centrum lokalne właśnie nie jest tylko centrum edukacyjnym, ono jest też centrum na przykład uczenia się ponownie, jak uprawiać warzywa. Nie wiem, czy ostatnio jedliście pomidora z krzaczka. I jak on smakuje w porównaniu z pomidorem ze sklepu.
Wiecie, to są paradoksy dzisiejszej kultury, dzisiejszych czasów. Jakiś niewielki procent, pojedyncza liczba, procent pomidorów, jakie zjadamy, pochodzi z Polski. Mimo tego, że tutaj nawet w sezonie letnim, słuchajcie, nawet w sezonie letnim, wtedy, kiedy tutaj mogą rosnąć pomidory, to nawet wtedy statystycznie praktycznie nie jemy polskich pomidorów.
Więc jeszcze szersze marzenie jest takie, żeby właśnie zauważać, co z takiego sposobu życia standardowego człowieka w Polsce nam pasuje, a co nie pasuje. My, którzy jesteśmy tutaj już zgromadzeni, wiemy, że taka standardowo oferowana edukacja to nie jest to, co chcielibyśmy wybierać, ale warto jeszcze sobie przejrzeć i się zastanowić nad tymi pozostałymi rzeczami, tak jak na przykład właśnie żywność. Czy ta żywność, która jest taka najbardziej popularna i dostępna, czy ona naprawdę karmi nasze ciała? Ale to jest tylko jeden z tematów. Inne tematy to jest zdrowie. Inne tematy to jest... Co jest jeszcze?
I dla mnie to jest właśnie o takiej jakości naszego odpowiadania na to, co widzimy w świecie, bo Jeśli wy tutaj jesteście, to pewnie dlatego, że gdzieś na jakimś etapie swojego życia popatrzyliście, o rany, to czym mnie próbowano karmić, jednak nie do końca mi służy.
Jest wiele.
Mówię tutaj o edukacji. A przecież jest tyle innych obszarów. I dla mnie ta jakość, którą tutaj mamy w rdzeniu tej naszej społeczności, to jest właśnie o krytycznym myśleniu, patrzeniu na to, co jest serwowane jako taki mainstream, jako to, co jest głównie promowane w naszej kulturze i patrzeniu, czy rzeczywiście to wszystko nam służy, a być może jest więcej takich obszarów, w których nam to nie służy. I bardzo nam zależy właśnie w budowie tej społeczności na tym, żebyśmy patrzyli, żebyśmy się rozglądali, żeby pielęgnować tą wartość, która jest tak ważna, którą każdy z was wnosi do świata swoimi wyborami, swoimi decyzjami. Czyli patrzenie, czy to jest dobra droga. Bo wiecie, nie sztuka iść za wszystkimi i nawet jak jest tam jakaś przepaść, to wiecie jak to jest, gdzie idzie stado lemingów, tam jest przepaść, no i pierwsze spadają, ale te drugie nie widzą, że tamte spadają, więc idą za nimi i też spadają i tak wszystkie po kolei spadają do momentu, aż któryś by nie otworzył oczu, nie rozejrzał się i powiedział, a nie ta droga, pójdę jakoś inaczej. I to jest dlatego tak dużą wartością chodzenie inaczej.
To jest... <laughs> To jest aż niewiarygodne, jak sobie pomyślimy o tym, że to, co aktualnie tworzy tę rzeczywistość wokół nas, istnieje, co wydaje nam się tak oczywiste, nie do zbycia i w ogóle jak ktoś żyje inaczej, to jest jakimś świrem i jak tak <laughs> można, że to istnieje od 30 lat, jeśli pomyślimy o kapitalizmie, od kilkudziesięciu więcej lat, jeśli pomyślimy o innych strukturach stworzących właśnie nasz świat. Że to jest takim...
Że wiecie, że my dopiero wymyśliliśmy te struktury społeczne, w których dzisiaj funkcjonujemy. One dopiero mają kilkanaście, kilkadziesiąt, maksymalnie kilkaset lat. I być może, jeśli za szeroko zinterpretujemy, ale nawet pieniądz sam w sobie, on nie jest od zawsze, on jest stosunkowo niedługo funkcjonuje. I to nie jest tak, że to już jest taki sprawdzony sposób. O tak, wszyscy wiedzą, że takie są szkoły, bo wiadomo, że to działa. O tak, wszyscy wiedzą, że tak działają rynki. O tak, wszyscy wiedzą, że pomidorki się hoduje w Hiszpanii i przywozi. Właśnie to nie jest tak. To jest, ktoś tak wymyślił, a później wielu ludzi zaczęło tak robić, ale czy to jest dobre, my właśnie tak naprawdę to nie wiemy. I potrzebujemy takich pionierów jak wy na świecie. Świat potrzebuje takich pionierów jak wy, którzy popatrzą, czy rzeczywiście.
Więc zapraszamy Was do tego, żeby właśnie zadawać sobie to pytanie, co dla mnie działa, co dla mnie nie działa. I jeśli potrzebujecie jakiejś legitymacji do tego, żeby tak robić, albo zgody od kogoś, to ja mogę wam dać taką zgodę. <laughs> Daję wam zgodę. Bierzcie to, co jest dobre, nie bierzcie tego, co nie.
Podejdźcie do sekretariatu, wam wystawią zaświadczenie. Dobrze, i to jest pierwszy poziom. To jest poziom indywidualny i każdy z was właśnie już przez to przeszedł, dlatego tak dobrze nam się z wami o tym rozmawia, że wy już zrobiliście ten pierwszy krok, zażyliście pigułkę odpowiedniego koloru i dlatego tutaj jesteście. I to zapoczątkowało pewien cykl zdarzeń, które są w waszym życiu nie do zatrzymania. Teraz co jest dalej? Drugim krokiem to jest, jak możemy to robić jeszcze bardziej razem. Bo każdy z was dał niesamowity dar do świata jako całości, to biorąc oczywiście dla waszego życia też, ale daliście wielki dar do świata, bo świat w ten sposób widzi, albo bezpośrednio oczami waszej rodziny, oczami waszych sąsiadów, albo oczami ministrów nawet, jeśli słuchają, co się u nas dzieje. Świat widzi. Pytanie, czy to już jest wszystko? Bo jeśli popatrzymy na nas, którzy się tu zebraliśmy wszyscy razem, tutaj na tym małym wydarzeniu, albo jeśli popatrzymy na wszystkich, którzy są na mapie chmurze, których jest już dużo więcej, to razem my jesteśmy czymś więcej, my jesteśmy kimś więcej, czymś więcej, niż tylko sumą części, sumą poszczególnych rodzin. My razem stanowimy zupełnie nowy organizm, który dopiero się rodzi, który dopiero powstaje, na który każdy z nas może się w mniejszym albo większym stopniu otworzyć, żeby go kształtować. I na pewno są pośród nas rodziny, które mówią, nie no dobrze, miałem wyjątkowo trudną sytuację, wyszliśmy ze szkoły, na tym poprzestajemy, bo się zajmujemy czymś innym. Nie będziemy już brali udziału w niczym innym i to jest jak najbardziej w porządku. I jednocześnie tam są te dalsze zaproszenia do tego, żeby tworzyć tą większą społeczność, ten większy kolektyw, ten większy ruch osób, które w tym przypadku chronią się przed deszczem, który nagle zaczyna padać. A w szerszym kontekście ruch osób, które właśnie otwierając się na siebie nawzajem, widząc siebie w tym, że my jesteśmy otwarci na coś innego, na to krytyczne patrzenie na rzeczywistość, na dominującą kulturę, pojawia się pewien nowy rodzaj, nowy sposób łączenia się ze sobą, ponieważ już mamy coś, co nas łączy. Mamy bardzo ważną wartość, wokół której się gromadzimy.
I to, co jest dalej, to jest otwieranie się na siebie nawzajem, po to, że jeśli nasza społeczność będzie coraz lepiej funkcjonowała, to tym więcej jeszcze wartości będzie dawała nam samym, na przykład właśnie przez to, że mamy kontakty z innymi rodzinami, ale też tym więcej to wartości będzie dawało światu jako całości, jak zobaczy, okej, czyli oni tu tworzą jakiś rodzaj jakiejś takiej nowej kultury? Okej, jak to może wyglądać? Aha, że te dzieci nie tylko siedzą na tych zajęciach w szkole razem, ale że one naprawdę nawiązują ze sobą głębokie relacje. A, i one nawiązują te relacje wtedy, kiedy chcą je nawiązywać, a nie nawiązują z tymi, którymi nie chcą nawiązywać. Aha, i wiecie, tam jest takich kliknięć, które komuś mogą zakliknąć, jest bardzo, bardzo wiele. Ale nas dołożyło.
I to, co ja marzyłabym, żeby się wydarzyło, to jest właśnie, żeby każdy z nas, z was wziął taką odpowiedzialność za tą społeczność też, jaką jesteście w stanie.
Nie więcej, ale nie mniej.
Tak. Może czasami większą niż do tej pory. Marzyłabym o tym, żeby pojawiali się rodzice, na przykład powiedzmy, na naszej grupie na Facebooku, którzy mówią: ej, ale to jest moja społeczność, ja ją współtworzę, dlatego tutaj nie zgadzam się na to, żeby ktoś pisał w ten sposób. I ja czasami mam tak, że czuję się trochę osamotniona właśnie w tej roli dbania o społeczność. Oczywiście mamy cały wielki, niesamowity zespół i oczywiście są rodzice, którzy robią to w ten sposób, ale mimo wszystko, wiecie, jest nas no mnóstwo tysięcy, a takich osób, które mówią odważnie: ej, ale to jest moja społeczność, ja o nią dbam. Ja chcę, żeby tutaj było między nami dobrze i tak dalej, i tak dalej. Czasami nie jest aż tak dużo, jakbym chciała. I myślę sobie, no ale może w takiej ogromnej masie ludzi trudno jest tak powiedzieć, ja tutaj będę o to dbać. I dlatego znów szkoły lokalne, dlatego że jeśli mamy mniej osób, jeśli więcej nawzajem się znamy, to może jest właśnie o to łatwiej, żeby wziąć odpowiedzialność za tą mniejszą społeczność. I właśnie dlatego też szkoły lokalne, też po to, żeby było łatwiej przejść nam wszystkim, albo więcej osób z nas, żeby było większej liczbie osób z nas łatwiej przejść do tego miejsca twórcy i takiego dbacza o społeczność, tylko podzieloną na więcej kawałków.
Na marginesie jestem wdzięczny bardzo jednej z was, która dzisiaj rano jeszcze napisała na grupie na Facebooku, czy przynosimy jedzenie na wspólny stół i z tego się wywiązał dialog. I to jest właśnie ten poziom odpowiedzialności, o którym mówimy, że wiecie, no można tylko czekać, aha, okej, nie przeczytałem, a nie widzę nic, dobrze, no to nie przynoszę, a właśnie zobaczcie, kolejnym poziomem jest się zastanowić, zaraz, dotychczas przynosiłem, a tutaj chyba się nie doczytałem, I zadziałać. I to jest coś, do czego was wszystkich bardzo zapraszamy, żebyśmy właśnie uczyli się, jak wspólnie tworzyć tą społeczność. Nie tylko właśnie być odbiorcami, ale jak wspólnie zacząć to tworzyć i odkrywać, co jest dalej. Co jest dalej i co nam może przynieść to, że jesteśmy tutaj razem.
Więc czeka nas teraz taka ewolucja od momentu biorę odpowiedzialność za moje dzieci i za siebie, do momentu biorę odpowiedzialność za dzieci moich znajomych i tworzę dla nich przestrzeń. I to będziemy chcieli z wami robić, uczyć się tego.